Dzień dobry, Elżbieta Wróblewska, witam w kolejnym odcinku OSOZ-TUTOR. Dzisiejsze spotkanie z RODO zostanie poświęcone problematyce związanej z powierzeniem danych osobowych. W pierwszej kolejności omówimy wątpliwości związane z przekazaniem danych osobowych. Następnie przejdziemy do wskazania elementów umowy powierzenia danych osobowych zgodnej z RODO, a na koniec omówimy kwestię odpowiedzialności podmiotu przetwarzającego dane osobowe, czyli procesora. Na początek kilka słów o przekazaniu danych osobowych. Często kwestie związane z przekazaniem danych osobowych rodzą wiele wątpliwości. Niejednokrotnie problematyczne staje się rozstrzygnięcie, czy dany podmiot ma do czynienia z powierzeniem czy z udostępnieniem danych. Rozróżnienie tych dwóch form ma niebagatelne znaczenie dla podmiotu otrzymującego dane, gdyż od tego zależą jego prawa i obowiązki, a także kwestie odpowiedzialności. W celu lepszego zrozumienia różnic występujących pomiędzy powierzeniem a udostępnieniem danych, spójrzmy na krótkie zestawienie, które lepiej zobrazuje tę problematykę. Kluczową kwestią dla rozstrzygnięcia, czy mamy do czynienia z powierzeniem czy z udostępnieniem, jest ustalenie, kto jest administratorem danych osobowych. W przypadku powierzenia administratorem jest wyłącznie podmiot powierzający, który decyduje o celach i sposobach przetwarzania danych osobowych. Natomiast w przypadku udostępnienia oba podmioty, podmiot przekazujący oraz podmiot otrzymujący, są administratorami i to oni samodzielnie decydują o celach i sposobach przetwarzania danych. Ustalenie, czy mamy do czynienia z powierzeniem czy udostępnieniem danych osobowych, jest kluczowe również w aspekcie obowiązków, jakie są nałożone na podmiot otrzymujący dane. Obowiązki procesora wynikają w szczególności z umowy zawartej pomiędzy nim a administratorem, a także z artykułu 28 RODO. W tym miejscu warto zaznaczyć, że procesor nie jest zobligowany do spełnienia obowiązku informacyjnego. Natomiast w przypadku udostępnienia podmiot, któremu udostępniono dane, staje się administratorem i zobowiązany jest do spełnienia wszelkich obowiązków nałożonych na niego przepisami RODO. Na przykład jest on zobowiązany do spełnienia obowiązku informacyjnego. W przypadku powierzenia danych administrator oraz podmiot przetwarzający odpowiadają solidarnie za wyrządzoną szkodę. Ponadto procesor oraz administrator mogą dodatkowo ukształtować kwestię odpowiedzialności w umowie powierzenia, na przykład strony mogą wprowadzić kary umowne. W przypadku udostępnienia mamy do czynienia z odrębnymi podmiotami, które są administratorami. Podmioty te samodzielnie odpowiadają za przetwarzane dane.
Przetwarzanie danych przez procesora powinno odbywać się na podstawie umowy lub innego instrumentu prawnego, które podlegają prawu Unii i wiążą podmiot przetwarzający i administratora. W tym miejscu należy podkreślić, że zawarcie umowy powierzenia jest obowiązkiem administratora danych. Zgodnie z artykułem 28 RODO umowa powinna mieć formę pisemną, w tym formę elektroniczną. Umowa powierzenia powinna dokładnie określać strony umowy, a także przedmiot i czas jej trwania. Istotnym elementem umowy powierzenia jest również określenie celu i charakteru przetwarzania danych osobowych. Strony w umowie powinny również określić rodzaj danych osobowych, to jest czy mamy do czynienia z danymi zwykłymi czy danymi szczególnych kategorii, oraz kategorie osób, których dane dotyczą. W tym miejscu strony powinny określić, czy powierzają na przykład dane klientów, pacjentów czy użytkowników systemu. Z punktu widzenia procesora oraz administratora kluczowe jest określenie praw i obowiązków stron stosunku prawnego. Artykuł 28 RODO reguluje obowiązki procesora, które powinny znaleźć się w umowie. Do obowiązków tych zaliczamy m.in. przetwarzanie danych osobowych wyłącznie na udokumentowane polecenie administratora, zapewnienie, by osoby upoważnione do przetwarzania danych osobowych zobowiązały się do zachowania tajemnicy lub by podlegały odpowiedniemu ustawowemu obowiązkowi zachowania tajemnicy, podejmowanie wszelkich środków wymaganych przez przepisy RODO, pomaganie administratorowi w odpowiadaniu na żądania osób, których dane dotyczą, usunięcie lub zwrócenie wszelkich danych osobowych po zakończeniu świadczenia usług związanych z przetwarzaniem danych. Administrator w umowie powinien zobowiązać procesora do wdrożenia odpowiednich środków technicznych i organizacyjnych, aby zapewnić odpowiedni stopień bezpieczeństwa danych. Z punktu widzenia administratora ważne jest, aby w umowie szczegółowo zostały określone kwestie udostępnienia administratorowi wszelkich informacji niezbędnych do wykazania spełnienia obowiązków wynikających z RODO oraz umożliwienia administratorowi lub audytorowi upoważnionemu przez administratora przeprowadzenia audytów. Warto wskazać, że RODO reguluje i zezwala na dalsze powierzenie danych osobowych, ale dopuszczalne jest wyłącznie w sytuacji, gdy administrator wyrazi na to pisemną zgodę. Strony umowy powierzenia mogą w umowie zawrzeć również inne elementy nieokreślone w RODO. Na przykład mogą wprowadzić kary umowne za przetwarzanie danych niezgodnie z obowiązującymi przepisami prawa.
Przejdźmy teraz do kwestii odpowiedzialności podmiotu przetwarzającego dane osobowe. Zgodnie z artykułem 82 RODO każda osoba, która poniosła szkodę majątkową lub niemajątkową w wyniku naruszenia RODO, ma prawo uzyskać od administratora lub podmiotu przetwarzającego odszkodowanie za poniesioną szkodę. Podmiot przetwarzający odpowiada za szkody spowodowane przetwarzaniem wyłącznie, gdy nie dopełnił obowiązków, które RODO nakłada bezpośrednio na podmioty przetwarzające lub gdy działał poza zgodnymi z prawem instrukcjami administratora lub wbrew tym instrukcjom. Administrator lub podmiot przetwarzający zostają zwolnieni z odpowiedzialności odszkodowawczej, jeżeli udowodnią, że w żaden sposób nie ponoszą winy za zdarzenie, które doprowadziło do powstania szkody. Warto zaznaczyć, że administrator oraz podmiot przetwarzający ponoszą odpowiedzialność solidarną za całą wyrządzoną szkodę. Podmiot, który zapłacił odszkodowanie za całą wyrządzoną szkodę, ma prawo żądania od pozostałych podmiotów uczestniczących w przetwarzaniu zwrotu części kwoty odszkodowania odpowiadającej części szkody, za którą ponoszą oni odpowiedzialność. Zgodnie z artykułem 83 RODO organy nadzorcze mogą nakładać pieniężne kary administracyjne za naruszenie przepisów RODO. Nałożenie przez organ nadzorczy kar pieniężnych następuje po przeprowadzeniu postępowania administracyjnego. Organ nadzorczy powinien stosować takie sankcje, aby były w każdym przypadku skuteczne, proporcjonalne i odstraszające. Przepisy RODO nie regulują kwestii odpowiedzialności karnej za naruszenia przepisów. Materia ta została uregulowana w ustawie z dnia 10 maja 2018 roku o ochronie danych osobowych. Zgodnie z artykułem 107 wcześniej wspomnianej ustawy, kto przetwarza dane osobowe, choć ich przetwarzanie nie jest dopuszczalne albo do ich przetwarzania nie jest uprawniony, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. Administrator oraz podmiot przetwarzający mogą dodatkowo uregulować kwestię odpowiedzialności za niewykonanie bądź nienależyte wykonanie zobowiązania. Jest to tak zwana odpowiedzialność kontraktowa. Strony, chcąc dodatkowo zabezpieczyć prawidłowe wykonanie umowy, mogą wprowadzić szereg kar umownych za niewykonanie bądź nienależyte wykonanie zobowiązania. To już wszystko w dzisiejszym odcinku OSOZ-TUTOR. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.